Cześć! Dziś witam się z wami z mojej ulubionej stacji benzynowej. Nie, nieprawda, tylko prawda jest taka, że e, dostałam, a właściwie to lektor dostał, bo jak wiadomo, ja nie tankuję samochodu. <laughs> trzy, dwa, jeden. Nie, no ja nie ukrywałam tego, ja nie tankuję po prostu samochodu, mam z tym jakiś problem. Nie wiem, nawet pod nadzorem. Po prostu zawsze proszę, e, nie, nie mam w ogóle mowy nawet, że <laughs> lubię patrzeć, jak ktoś tankuje, ale sama, no nie wiem. Dobra, no. Różni ludzie, różne fazy. W każdym razie jestem na stacji benzynowej na molu, bo mol rozdaje teraz kupony zniżkowe i to dosyć takie, powiem wam, myśmy się śmiali, że to dziesięć groszy. Oczywiście jakby nawet jakby było dziesięć groszy, to byśmy <clears throat> zatankowali, ale jest napisane, że tak. Um, do siedemnastego, Boże, <laughs> do siedemnastego czerwca rabaty dla L P G dziesięć groszy na litrze, e, paliwa zwykłe dwadzieścia, a paliwa premium trzydzieści złotych na litrze. Tylko właśnie nie wiem, czy trzeba jakieś minimum zatankować? A chyba nie, bo zawsze się łapiemy. Takie promki to jeszcze nie, chyba nie widziałam, bo na Orlenie zawsze jest to jakieś dziesięć na wakacje, czy coś, nie pamiętam. Um, tak, i jestem w trakcie drogi do alergologa. I to jest już chyba ostatni lekarz. A jeszcze dermatolog, ale dermatolog to nie jest związane, bo ja sobie po prostu raz w roku zawsze robię przegląd, wiecie, tych pieprzyków i tak dalej. I jeszcze poproszę, żeby mi coś tam powypalało, jeśli będzie miała czym. Jeśli nie, to pójdę tutaj do mnie do dermatologa, bo chciałam zmienić właśnie poradę dermatologiczną, bo u nas tutaj jest taki... No, w każdym razie e, <clears throat> alergolog jest ostatnią osobą e, po mojej chorobie, którą odwiedzę dla świętego spokoju, bo dużo, właściwie chyba wszyscy lekarze wciskają mi, że e, mi się alergia przypałętała, że ta, albo wy nie wiecie w ogóle, <laughs> no, dobrze, postaram się nagrać film, chociaż powiem wam, nie nagram, dlatego że ja nie znalazłam nic na necie, jak szukałam zdesperowana umierając, e, więc mi się wydaje, że się przyda taki film i że YouTube mi go nie przyblokuje. Dobrze, moi mili, w takim razie lecimy. I myślę, że już widzimy się jutro, bo jest weekendzik. Czekajcie, jak ja mam tutaj... O, nie. Jutro, bo jest weekendzik i ja mam zamiar jutro pierwszy raz od kwietnia wsiąść na rower.
I never really know what's Going on.
Ale widzicie, tu jakby nie jest nic wow, bo to nie jest taki filmik, jak ta laska mi się wyświetliła chyba na Instagramie czy na TikToku, która, której trening <laughs> wyniósł trzy minuty szybkiego spaceru. No nie, ja jak wsiądę na ten rower, to mam ambitny plan, to pewnie z sześć dych zrobimy, ale, ale ja nie wiem, czy jestem w stanie. Także jakby <clears throat> plan jest, co z tego będzie, zobaczymy, ale też jeszcze nie wiem, jaka będzie pogoda, bo na przykład teraz pizga na maksa. Czekajcie, bo lektor przyszedł po kupony. Proszę. Bo teraz pizga na maksa na przykład. Wyrzucam głowę obcięło. A, i właśnie miałam ubrać sweter, nie sweter, Boże, jeszcze nie wiem, co mówię. Miałam ubrać długie spodnie mm, i bluzę, ale zostałam w tej cienkiej kurtce, w krótkich spodenkach. No i zobaczymy. Dobra. To tyle. Znaczy to będzie vlog łączony? A może nie. Może teraz się z wami żegnam, bo w sumie coś tam jeszcze ponagrywałam i widzimy się w następnym vlogu. O, może tak będzie. Jeszcze później muszę misję zrobić, yy, mianowicie szampon dla psów, którego nigdzie nie mogę kupić od dawna. <clears throat> Wykorzystuję jakieś niefajne, ale już chyba mi się ostatni nawet skończył, więc... A wykąpać się znowu muszę. Dobra, tymczasem. A jeśli by ktoś pytał, jak wygląda ten złoty, yy, złoty a skromny, no to tak. Trochę jak żółty, trochę jak sraczka, ale właśnie nie jak sraczka, ani nie jak brązowy, więc wydaje mi się, że chyba spoko to wygląda. No nie wiem, jakoś tak w miarę chyba. Tak sobie tam wygląda. <laughs> Tak, muszę włosy coś ten ogarnąć, ale to tak... Nie wiem, nie wiem jak zrobić, żeby nie mieć koloratki, chociaż koloratka, jak wiadomo, zawsze sexy. No, włosy trzeba spiąć.
Sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want you to know.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you
Dzień dobry! Czemu zaczęłam mówić dzień dobry? Cześć! Dziś witam się z wami z kładki kilometrowej Świątnickiej, choć tak naprawdę jestem już w Mokrym Dworze. I co ciekawe, ja całe życie byłam przekonana, że Mokry Dwór to jest dzielnica Wrocławia. A teraz patrzę, jest zielona tabliczka. Bo jest taki fajny opuszczony dom i właściwie to jest już ruina. To chyba kiedyś knajpa musiała być. Ale tak podejrzewam. E, no, upał straszny i ja posmarowałam się tylko do łokci. <laughs> Więc od łokci do dłoni mi na maksa, e, mnie na maksa pali. E, siadam sobie tutaj na taką, o, tutaj o. Mm, trzeba puścić drona. Wcześniej byłam w Parku Wschodnim, ale nic wam nie nagrałam. Chyba, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje. I wydaje mi się, że będzie padać. Bo jest mega upał, więc będzie pewnie taka letnia, wiecie, e, burza. Burza, chyba nie mam głosu dalej. E, nic. Dobrze, to tymczasem. I widzimy się z... E, Już chyba jak przymierzę trasę z powrotem. Może mi się dziś uda przycupnąć to. To stamtąd się widzimy.
never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go.
Ostatnio widziałam taką planszę, co jest... Planszę. E, co jest e, w czerwcu. E, no i nie pamiętam, co tam było, ale dostałam od sąsiada dużo rabarbarów, więc robię ciasto, zaraz wam pokażę. I resztę truskawek, które lektor oszczędza, bo to są rumby od takiego pana z pola, który ma najlepsze truskawki ever w ogóle. Ja nie cierpię truskawek, ja w ogóle za owocami nie przypadam. No to jestem skubne, ale, ale tak to raczej nie. W każdym razie gość ma takie pyszne e, te truskawki, one są kwaśne, nic takiego. Rumby. Pokażę wam ciasto, bo wywaliło.
O, Teo. A jeszcze przed nami piętnaście minut, więc nie wiem, mam nadzieję, że się nie zjara. Z rabarbarem, of course. Robię na takiej niskiej tej, bo ja nie lubię suchych ciast, a mam taki dobry przepis, e, zawsze robię z tego samego, żeby nie było właśnie suche, więc jak będzie niższe, to też będzie lepsze. Logika? Yeah. Jeszcze jakbym umiała siedzenie w aucie złożyć, to byłoby coś na styl. Nauczyłam się tankować samochód. Wracam z Brico, zakupy yy, na wspólnotę poczynione. A właśnie się zastanawiam, czy mi chyba przez słuchawki pójdzie dźwięk, zobaczę. Ptaszki, więc trzeba okres lęgowy zakończony, wspominałam już, więc trzeba między jajami małymi poprosić je o opuszczenie, żeby wróciły na swoje drzewo. Dobra, jadę do Biedry yy, i może dzisiaj złożę tego vloga, a może być następny vlog? Nie, to chyba będzie to. <laughs> Boże, ja już nic nie wiem. I trzeba się ruszać, bo goście zaraz przyjeżdżają, a dokładnie za trzy dni. A wczoraj zrobiłam ciasto. Mówiłam to już? Tak, bo myślałam, że rodzice przyjadą, ale mi się chciało. A już nie ma ciasta. <laughs> Będzie następne. Muszę wykorzystać owoce, które mam, bo muszki owocówki mi się lęga. Dobra, kową drogę.